Z jednej tkaniny wszyscy jesteśmy, co się wyciera, strzępi przez lata. Lecz jeśli chcemy, te wszystkie dziury miłością da się załatać. Lecz jeśli
Happy birthday, happy birthday, have a happy birthday.
Strasznie panią przepraszam, że się tak pani na głowę zwaliłem, ale
Leje mi się jak w porze monsunowej. No.
ja straszny lęk odczuwam, pani Aniu.
Ja tylko chcę przeczekać do poniedziałku, no.
Posterunkowy jest chory, a ja jestem zalana.
Czołówka polskich aktorów w jednym z najpopularniejszych seriali komediowych. Rodzina zastępcza. Już za chwilę.
Z jednej tkaniny wszyscy jesteśmy, co się wyciera, strzępi przez lata. Lecz jeśli chcemy.